Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej mojej jako kandydata Konfederacji w najbliższych wyborach. Dzisiaj w miejscu szczególnym, bo przed Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wraz z kolegami rolnikami, którzy pomagają, wspierają tym razem mnie, jeżeli jak była potrzeba, ja starałem się wspierać ich. Bardzo im w tym miejscu za to dziękuję. A tematem dzisiejszej konferencji jest sytuacja w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz w polskim rolnictwie. To właśnie urzędnicy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa stali na pierwszej linii frontu w momencie, kiedy trzeba było przyjmować wnioski. To na nich spadła cała duża biurokratyczna odpowiedzialność za to, żeby dobrze obsłużyć rolników, którzy musieli złożyć terminowo wnioski. I to oni ponosili ten największy ciężar niekompetencji rządu, bo to trzeba powiedzieć wprost, bo to niekompetencja rządu sprawiła to, że rząd musiał udzielić pomocy finansowej na skutek wpuszczenia do Polski zboża ukraińskiego i później trzeba było to naprawiać procedurą biurokratyczną. I to urzędnicy arimrowscy właśnie pierwsi tutaj przychodzili z pomocą rolnikom. Rolnicy często przychodzili, bo mieli informacje medialne na temat sytuacji z obsługą wniosków, a urzędnicy w ARiMR-ze nie mieli takich informacji od swoich przełożonych, bo ta informacja z ministerstwa nie spłynęła. Dzisiaj trwa w ARiMR-ze kilkudniowe referendum strajkowe, ponieważ urzędnicy arimrowscy czują się w tym momencie, jak tutaj głosy do nas docierają, mocno poszkodowani na skutek obarczeniem ich dodatkową liczbą obowiązków. Tych obowiązków przybywa, bo coraz więcej jest tych dopłat różnego rodzaju, na skutek właśnie niekompetencji rządu, która no, trzeba rolnikom pomóc i to wszyscy dobrze wiemy, tak? Ale nie chcemy, żeby ta sytuacja powtórzyła się w roku kolejnym. Nie chcemy, żeby w przyszłym roku znów na skutek otwarcia granic, które nastąpi przecież 15 września na import towarów i płodów rolnych z Ukrainy, bo kończy się tutaj zakaz, który został wprowadzony, a za którym przecież głosowali również politycy Prawa i Sprawiedliwości. Głosowali za tym, aby on obowiązywał tylko do 15 września i nie sprzeciwili się temu, nie wyrazili woli na forum Unii Europejskiej, aby przedłużyć tą datę na choćby do końca roku. Nie było takiej woli. Mamy na to potwierdzenie w dokumentacji, w korespondencji z ministrem rolnictwa, panem Telusem, pismem Krzysztofa Bosaka, posła Krzysztofa Bosaka, jednego z liderów projektu Konfederacji. Jest tutaj jasno o tym napisane, tutaj do wglądu, później Państwu ten dokument przedstawię. Dwukrotnie na forum Unii Europejskiej było głosowanie, w którym europarlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości głosowali wbrew interesowi narodowemu, wbrew interesowi polskiego rolnictwa i hańba im. My dzisiaj wspieramy urzędników ARiMR-u, którzy powinni zajmować się tym, do czego zostali powołani.
A nie ponosić ciężar odpowiedzialności za niekompetencje rządu Prawa i Sprawiedliwości. Liczymy na to, że zostanie tutaj odpowiednia procedura wdrożona. Również składamy dzisiaj pismo zarówno do pana ministra Roberta Telusa, jak również do pani prezes ARiMR-u z pytaniami o strukturę organizacji, o to, czy Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa strukturalnie jest przygotowana do obsługi takiej ilości wniosków, takiej ilości pomocy, bo w ocenie zarówno mojej, jak i osobami, z którymi rozmawiałem, wynika, że nie. Myślę, że również o tym za chwilkę powiedzą koledzy. Bardzo będę o to ich prosił, żeby również poruszyli temat sytuacji w rolnictwie, bo jesteśmy w trakcie żniw. Pogoda niestety nie dopisuje. Takie opady, jakie mieliśmy w ostatnim czasy, powinny być szczególnie życzyliby sobie rolnicy, bo nie mają na to wpływu, w momencie wegetacji, a nie w momencie żniw. I to jest duże zagrożenie dla sytuacji w rolnictwie. Plony mogą być gorszej jakości, co przełoży się na cenę i znowu możemy mieć tutaj duży problem w przyszłym roku. Oddaję głos, poproszę kolegę Romana Kondrowa o zabranie głosu.
Dzień dobry, szanowni państwo. Chciałbym podkreślić, że jesteśmy z podkarpackiej oszukanej wsi i przyjechaliśmy dzisiaj tutaj do Rzeszowa, żeby obraniać naszych kolegów, żeby obraniać naszych gości, przyjacieli z ARiMR-u. Z tego względu, że ARiMR miał na siebie bardzo dużo obowiązków odnośnie wyliczenia od 1 grudnia do 15 kwietnia pierwszej transzy, drugiej transzy od 15 kwietnia do 15 maja i później trzecia transza od 15 maja do 15 lipca. Są to bardzo duże obowiązki, bo to jest do rozliczenia, tak minister powiedział, 15 miliardów złotych. Nie jest to bagatelna suma, z tego względu muszą to szczegółowo, skrupulatnie zrobić. Nie są w stanie tego wszystkiego przerobić z tego względu, że też nie mają takiego sztabu ludzi, żeby mogli to wszystko w terminie zrobić. Oprócz tego doszły jeszcze silosy, doszły jeszcze wiaty, doszedł też nabór odnośnie nawozów. Także wszystko zostanie nie tak szybko zrobione i tego się obawiamy jako rolnicy, że tych pieniążków tak szybko nie dostaniemy. I apelujemy do pana ministra, żeby tutaj finansowo też wspomógł naszych tutaj przedstawicieli z ARiMR-u, żeby mieli wynagrodzenie godne swojej pracy, bo na pewno są tak strasznie obarczeni, że nie podołają temu wszystkiemu. Chciałbym też podkreślić, że ta pogoda, która w tym czasie jest, te opady deszczu też przełożą się na ceny naszych płodów, z tego względu, że nawet pszenica, która miała parametry po opadaniu tych deszczy, straci na wartości z tego względu, że to będzie tylko zboże paszowe, nie będzie to zboże konsumpcyjne, bo za dużo deszczy padało i wiadomo, jaka sytuacja będzie. Dalej będzie kryzys w rolnictwie, bo nie sprzedadzą rolnicy za godne wynagrodzenie tych swoich po prostu płodów i będą Nie będzie takiej płynności finansowej. Także bardzo byśmy tu apelowali jeszcze raz jako przedstawiciel od Polski, podkarpackiej oszukanej wsi do pana ministra, żeby tu wspomógł ARiMR, żeby im naprawdę dać godne wynagrodzenia za ich pracę, ciężką i mozolną, z tego względu, że oni teraz z nami współpracują. Dowiadywaliśmy się szereg tylko z mediów, kiedy, jakie rozporządzenia są. ARiMR tak samo czekaliśmy, jako rolnicy chodziliśmy się, pytaliśmy się, żeby to jak najszybciej było wdrożone. Oni mówili, nie ma rozporządzenia, nie możemy tego wdrożyć. Kochani rolnicy, musicie poczekać. Są to różne dopłaty. Jest to nazwana była, jeśli chodzi o zboże, dopłata do materiału siewnego, było to dopłata normalna, później weszła tak zwana dopłata wojenna. Nie wiadomo z jakiej to racji wojenna, no u nas wojny nie ma, jest wojna na Ukrainie, ale to się wszystko przelewa na nas. Także jest bardzo, bardzo źle i chcielibyśmy tutaj jeszcze raz zaakcentować tą sytuację trudną w rolnictwie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, Paweł Skawa. Proszę Państwa, rolnictwo to nie tylko sianie i oranie, prawda? Jest trudna sytuacja w rolnictwie. Dzisiaj nasze płody rolne sprzedajemy za bezcen. Przed chwileczką byłem w elewarze. Pszenica konsumpcyjna ma cenę 700 zł. Przepraszam, pszenica paszowa ma cenę 700 zł, pszenica konsumpcyjna 870. To jest o połowę mniejsza stawka niż rok temu. Szanowni Państwo, ja tu dzisiaj jako rolnik jestem wycofać wniosek za materiał siewny i złożyć kolejny wniosek. Także tu jak najbardziej solidaryzujemy się z pracownikami Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Nawałem wniosków, bo proszę sobie wyobrazić, że te wszystkie wnioski, które opracowywują pracownicy ARiMR-u, my jako rolnicy to wszystko składamy. I teraz jeśli pracownicy nie dają rady tych wszystkich wniosków przerobić, to co my jako rolnicy, którzy od rana do wieczora pracujemy na swoich polach, mamy to wszystko opracować i tak dalej. Także solidaryzujemy się jak najbardziej, każdy za swoją ciężką pracę powinien dostawać odpowiednie wynagrodzenie.
Możesz, Pawle, jeszcze powiedzieć, dlaczego ten wniosek wycofujesz i dlaczego składasz drugi, bo tam były zmiany proceduralne jakieś, tak?
Dokładnie tak. Pierwszy wniosek żeśmy składali od 25 czerwca do 10 lipca. Była to pomoc jak co roku z de minimis na materiał siewny. Teraz rząd wprowadza następną pomoc w wysokości 200 zł do hektara obsianych materiałem siewnym. Tylko warunkiem jest wycofać złożony już wcześniej wniosek i teraz złożyć ten wniosek ponownie. No, bałagan administracyjny, dodatkowa praca i dla pracowników ARiMR-u, i dla nas, dla jako rolników, bo trzeba też swój czas poświęcić i tak dalej. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Kuśnierz Tadeusz. Ja jestem byłym uczestnikiem strajków wszystko-rzeszowskich. W latach 80. brałem udział w strajkach rzeszowskich, jak też później byłem w wojskowych obozach internowania. Jestem jako osoba represjonowana. Z rolnictwem mam do czynienia od samego dziecka i tu po prostu dołączam się do tych słów i apeli kolegów moich przedmówców, bo mam wrażenie, że teraz to się taka psychologia robi od paru lat, że wszystko się zrzuca jak najwięcej obowiązków z góry na sam dół, na samorządy, tak samo i jeśli chodzi o agencje najniżej. Wiemy, ile było różnych działań 10 lat temu, o wiele mniej. Teraz jest tych działań wiele, wiele z różnych względów, czasem dobrych, ale uważam, że w niektórych przypadkach, jak kolega wcześniej, mój przedmówca powiedział, bałagan administracyjny, że to się zmienia, za chwilę się coś innego, bo tak samo następne działanie jest, wprowadziło się dużo szumu, było o ekoschematach. Okazało się, że niewielu rolników mogło z tego skorzystać, to teraz znowu zmiana w trakcie po prostu kampanii już płatniczej, że niektórzy mogą tylko oświadczenie. No ja uważam, że jeśli się coś na początku robi, to się powinno przemyśleć i robić to po prostu przygotowane odpowiednio, a nie później się okazuje, że mało beneficjentów będzie, a wybory się po prostu zbliżają, więc zamiana, żeby zdobyć głosy wyborcze, więc teraz się zmienia. To jest, uważam, bałagan niepotrzebny, a to wszystko wpływa po prostu na więcej obowiązków dla pracowników, bo dużo różnych zmian w trakcie jest. Jak wiemy, w agencji, czy biurach powiatowych, czy gdzieś pracuje też dużo pań. Wiadomo, panie jeśli są przepracowane, są zdenerwowane. Ja współczuję mężom tych pań, gdy panie wrócą do domu, bo <laughs> ja tylko mogę współczuć, bo jeśli tu jest nawał pracy, stres, zdenerwowanie, ja osobiście, jeśli tu idę do agencji, nie odczuwam tego, wręcz miło przyjęte, ale to tak się to się odbywa. Wiemy też z własnego doświadczenia, jako człowiek już po kopie, a mówią, że po kopie to po chłopie, także też te sprawy coś znam. Drodzy Państwo, mnie się tak od młodych lat, za młodych lat ja współczuję tu pracownikom agencji, bo była ich dyrektorka oddziału regionalnego, jest teraz panią poseł. No, ale ja widzę, że Tylko mogę współczuć tym pracownikom, bo wiem, że pani poseł niby związana z rolnictwem, z regionem rolniczym, ale raczej jest przeciwko rolnikom, czego świadczy głosowanie, co była za piątką dla zwierząt. A ja mówiłem, miałem przyjemność z tą rozmawiać z panią poseł i mówiłem, że pan wykładowca akademicki, pan poseł Moskal po prostu był przeciwny, co nie ma nic z rolnictwem związanego, a pani poseł Pamułowa po prostu była za tym. No, mnie się z Pamuła dobrze kojarzy za młodych lat, bo jak byłem młodym, małym dzieckiem, to moja mama i babcia taką zupę pamułę nazywali i gotowała. To była taka zupa jagodowa. Więc mnie się dobrze kojarzyło, ale teraz ostatnimi czasy niezbyt dobrze wspominam, gdy wypowiadam te słowa. Także bardzo mi przykro. A jeśli chodzi o sytuację w rolnictwie, to wiemy. Kolega tu mówił, jaka cena zbóż. Ale czy konsumenci o to odczuli tą zniżkę? Nie, bo chleb zamiast tańszy, to jest droższy. Tak samo jeśli chodzi, jest kryzys w mleczarstwie, następuje i będzie jeszcze większy, bo w tej chwili mleczarnie płacą rolnikom, mnie oczywiście też, bo jestem hodowcą bydła mlecznego, ale głównie mięsnego, płacą około złoty 50 za litr. Pytam się, czy na półkach mleko staniało o połowę, bo rok temu była cena, oscylowała blisko 3 zł dla większych dostawców. Ja tego nie widzę, więc ktoś na tym interes bija. No, dużo było mówione, że miały być listy upowszechnione dostawców, tylko się dużo mówi, a się z góry duża propaganda, a działania są znikome. Także nie wiem, jak sytuacja będzie. My na pewne względy nie mamy wpływu, bo tak jak tu kolega stwierdził, warunki atmosferyczne to od Bozi zależy. My na to wpływu nie mamy, ale to jest z tym związane, że jeśli jest gorzej, to nam też jest po prostu sytuacja nasza jako rolników jest coraz gorsza, bo też mamy kredyty. Chcemy żyć, ja też mam jeszcze sporo kredytów do spłacenia. No nie wiem, w tej chwili to jest tak, wychodzi się na zero albo pod kreską z tej produkcji. Także na razie ja widzę trudną sytuację, także ja tylko mogę, solidaryzuję się w zupełności, bo mnie to tylko bezpośrednio, z pracownikami agencji, jaką mają sytuację, że mają coraz trudniejszą, bo coraz więcej obowiązków, a za to nie idą odpowiednie środki, czy żeby zwiększenie pracowników. Także solidaryzujemy się i popieramy te żądania płacowe, które są wysuwane przez pracowników agencji. Ja dziękuję. Gdyby pytania, bardzo chętnie.
Szanowni Państwo, reasumując tutaj rolników, jako rolnik podkarpackiej oszukanej wsi, chciałbym serdecznie podziękować tutaj naszemu koledze Tomaszowi, że tak dużo nas pomaga od samego początku merytorycznie. Był z nami na wszystkich protestach, jeździ nami i takich ludzi nam potrzeba w parlamencie. Szanowni Państwo, jeśli kto będzie mógł tylko, to proszę bardzo, żeby oddał głos na naszego kolegę, bo naprawdę dużo nam pomógł i apeluje do nas zawsze, mówi, że będzie nam pomagał i jesteśmy bardzo jemu wdzięczni i jako rolnicy przede wszystkim chcę mu serdecznie podziękować za dalszą współpracę. Będziemy na pewno pracować i dobrze się będziemy tutaj ukierunkowywać. Dziękuję ślicznie.
Ja również dziękuję kolegom za wsparcie. Mam nadzieję, że nie zawiodę zaufania. Jeszcze chciałem tutaj wrócić do tego ważnego tematu. Koledzy słusznie zauważyli, że przecież to polskie rolnictwo jest, każde rolnictwo jest bardzo narażone na czynniki zewnętrzne, a polskie rolnictwo, szczególnie w tym momencie wojennym, jest narażone na to, że jeszcze po 15 jesteśmy pod groźbą tego, że znowu zacznie napływać zboże ukraińskie. I w momencie, w jakim jesteśmy, czyli polski rolnik pozostanie ze zbożem niskiej jakości prawdopodobnie, bo takie są warunki atmosferyczne, nie będzie miał gdzie sprzedać, bo koncerny zagraniczne, które są lokowane w Polsce, które produkują trzodę chlewną, bo polskiego rolnictwa praktycznie już w tej branży produkcji trzody chlewnej już nie ma, więc będą kupowali z różnych kierunków, będą szukali różnych kierunków, żeby ta pasza wjeżdżała nawet tutaj z Ukrainy do Polski, czyli gotowy produkt ukraiński wyprodukowany, a nie objęty tym embargiem, a po 15 może w ogóle nie objęty, będzie wjeżdżał i będzie wypierał polską produkcję zboża, które nie będzie się kwalifikowało jako konsumpcyjne, zostanie paszowe, cena pójdzie znowu do dołu i znowu będzie taka sama sytuacja, że rolnicy będą protestować, urzędnicy w ARiMR będą się denerwować, bo będą przyjmować wnioski, które znowu będą wycofywane, bo ktoś czegoś nie przemyślał. PiS nie dokonał zmiany strukturalnej w polskim rolnictwie, nie rozwiązano strukturalnie problemów polskiego rolnictwa. Jest to doraźne gaszenie pożaru na potrzeby wyborcze. Słychać głosy, że prawdopodobnie w tym tygodniu zostanie opublikowana lista firm przez ministra Telusa, które być może również są tam nazwiska powiązanych osób z Prawem i Sprawiedliwością. Ale nie mamy tutaj żadnego złudzenia, że taka sytuacja i tak zostanie zamieciona pod dywan, bo przecież prokuratura jest również w rękach opcji rządzącej i nikt nie zostanie za to rozliczony. Narracja Prawa i Sprawiedliwości rozjeżdża się z rzeczywistością, jesteśmy tego świadomi. Czekamy na wybory, ruszamy do kampanii. Ja dziękuję jeszcze raz za wsparcie, a my ruszamy tutaj z kolegami ode mnie z partii, którym również dziękuję za uczestnictwo. Idziemy rozdawać ulotki. W najbliższym czasie udajemy się do wszystkich miast powiatowych, na targi, do ludzi, żeby dotrzeć z tym, o czym media publiczne nie mówią. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dzięki jeszcze raz.